A dzisiaj, jak wiecie, po miniaturce zabieram Was do YAKATO. Chłopaki grzebią przy żuku z V8. Opowiemy, co robią, po co to robią, dla kogo to robią i w jakich cenach to robią.
Skręć w prawo.
<laughs> Nie no, może tego ostatniego to nie.
Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
No to pach, wchodzi odcinek.
Teraz przyjechał Żuczek na zmianę wydechu, bo raczej nie na poprawkę, po prostu wykonaliśmy u niego wydeszek, ale jest za cichy jednak się okazało. I tak, i teraz on ma być po prostu bardzo brutalny na otwartych przepustnicach, bo to sterowany wydech ma być bardzo brutalny, tak jakby zaraz za kolektorami się urywał, więc wsadzamy teraz 6 przepustnic do niego.
Na kolektor je zakładasz.
Nie, no cały wydech tam. <laughs>
YAKATO jest firmą zajmującą się szeroko pojętym tuningiem aut. Głównie takim mechaniczno-ślusarskim, dobrze to mówię?
No, skupiamy się głównie na wydechach, dolotach, jakichś zbiornikach, no to co da radę pospawać, ale zajmujemy się też większymi projektami, jak też i przy
Inaczej. Też może coś takiego, że na zasadzie ktoś ma jakąś wizję na swoje auto, tak jak na przykład mieliśmy Hondę.
ale takie kompleksowe projekty.
Kompleksowe projekty właśnie. Ktoś ma wizję, nie ma takiego czegoś, że przyjeżdża do mechanika, zróbcie mi panowie to, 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 bo wiadomo, mechanicy zajmują się tam podstawowymi rzeczami. Po prostu tu ktoś przyjeżdża, ma jakąś wizję, chce, żeby to zrobić i my mu w tym pomagamy.
I robimy to od A do Z. Swapy, wnętrza, no w sumie wszystko, co się da zrobić przy aucie.
No bo bardzo dużo rzeczy się po prostu zazębia i ciężko to rozbić na pojedyncze elementy.
Na pewno nie jest to typowa mechanika z typu wymiana klocków hamulcowych, wymiana płynów ustrojowych, wymiana oleju czy świec w silniku. No. To nie jest YAKATO.
Skąd się tutaj wziąłeś? Bo ostatnio ciebie tutaj nie było.
Słuchaj, bo mnie tutaj nie widać, ja jestem jak Don. O mnie po prostu słyszą, ale nikt o mnie nie widzi.
Okej.
Tak? <laughs> Musiałbyś Janka zapytać, co ja tu robię, bo ja sam nie wiem, co ja tu robię, słuchaj. To duże, co stoi przed bramą, to po prostu przyjechało tutaj w zeszłym roku i jak mi rzucił cenę za wydech, to już tak zostałem.
Aha. <laughs> To jest takie, panie, sam, że to zrobię, daj mi tylko narzędzia.
<laughs> Tak, i tak wiesz, tak po prostu jak ktoś przyjechało, tak stoi przed bramą, tak ja już też zostałem tutaj, nie? Każdy projekt jest jakiś fajny do czasu.
No.
Ale jest sporo aut, przy których się pracuje dosyć przyjemnie. Pamiętam, przy Porsche fajnie się pracowało.
Tak, tam fajne rozwiązania były, że niby pochowane wszystko, ale gdzieś tam klapki rewizyjne jakieś do odpowiednich śrubek, nakrętek, wszystko.
Fajnie się pracowało przy Hondzie właśnie z kompresorem. Mimo tego, że skomplikowane, ale pracowało się bardzo przyjemnie.
Tak, przychodzi. Owszem, to tak.
To jest wiele aut, które gdzieś tam zaskakuje.
Ale przy projekcie na przykład zwykłych takich nagród na Classic Cars Trójmiasto też się fajnie pracowało.
O tak.
Też takie małe.
Co robimy? Co robimy? Cokolwiek. <laughs> I wiesz, i ta wizja, burza mózgu, to naprawdę...
To jest fajne właśnie, że możemy wtedy jakieś swoje pomysły dać.
Tak.
Nie robimy tego, co po prostu ktoś chce, tylko robimy to, co my chcemy i możemy jakąś tam swoją wizję.
Taka dusza artysty się
Tak, dusza
Trochę tak.
rodzi.
artysty się wtedy odpala. Jest fajnie właśnie, jak wiesz, też jesteśmy razem i zaczyna się to kombinowanie, nie? Zaczyna się to kombinowanie, ty, no bo tu w prawo, bo tu w lewo, nie, bo tu, bo tamto, bo a może trochę inaczej. A wiesz co, zrób jak chcesz. <laughs>
I zazwyczaj fajnie wychodzi.
Zazwyczaj fajnie wychodzi, no. 2.7 Biturbo, S6.
S4 to było.
S4 czy S6?
I to było na tyle dla nas spora komplikacja tam była, żeby to wykonać, bo tam robiliśmy dolot z przodu. Trudno, żeby był z tyłu.
Może być na dachu. Może być z tyłu.
Z tym, że my staramy się zawsze robić tak, aby wszystkie elementy, podzespoły auta zostały w oryginalnym miejscu, czyli patrz,
No jeśli to jest możliwe.
halogeny, jakieś światełka w zderzakach, spryskiwacze itd., itd.
Te kratki.
Daliśmy radę to zrobić, ale to po prostu wymagało od nas mnóstwa...
Chodzi ci o to Audi, gdzie intercooler podszedł z przodu, pod zderzak? Nie tam z boku gdzieś był wciśnięty, tylko poszedł do przodu i trzeba było zachować zderzak, no.
Tak, z przodu, no. I to wymagało po prostu od nas mnóstwo godzin pracy, ale też mnóstwo gimnastyki gdzieś z rurkami, kolankami i tak dalej.
Tak, i dużo szarpaniny emocjonalnej. Po prostu to były łzy, był śmiech, była krew, była rozpacz, było poddanie się, później walka o honor, walka o wszystko, jak reprezentacja, wiesz.
Krew. <laughs>
<laughs> To się udało.
A ostatecznie daliśmy radę.
Wyszliśmy z grupy.
Tak, wyszliśmy z grupy ostatecznie.
<laughs>
<laughs>
Chińszczyznę w naszych produktach. Chińszczyznę w naszych produktach znajdziesz praktycznie tylko chyba tylko w przepustnicach wydechu.
Tak, i ewentualnie złączkach silikonowych.
No, jakichś właśnie takich duperelkach. Jakieś...
Znaczy bierzemy to od renomowanej firmy z Polski.
Od renomowanej firmy z Polski, tak.
Oczywiście.
Natomiast renomowana firma z Polski bierze to z renomowanego magazynu w Chinach.
Pewnie też część stali jest z Chin, jak większość stali w Europie czy na świecie. No ale
Unikamy stricte chińskich produktów. Nie, wiesz.
jak się tylko da, to unikamy oczywiście chińszczyzny.
A rzemiosła? 90% to rzemiosło tutaj wykonane w tym warsztacie jest.
Nie ma.
Największe wtopy.
Słuchaj, my nie popełniamy błędów, my zdobywamy doświadczenie.
O.
Tak, przede wszystkim.
Tak, to bardzo dobrze ująłeś.
Nie.
Tak. Czy jakieś były wtopy?
Bo ogólnie zawsze wychodzimy
Wiesz co, jesteśmy otwarci na krytykę przede wszystkim od klientów. Jeżeli
Staramy się wyjść zawsze gdzieś tam.
z tarczą.
No.
Natomiast po prostu no, klienci tego nie widzą, ale dużo po prostu projektów, no musimy się mocno nakombinować i gdzieś...
czasem coś może nie wyjść, słuchaj, ale właśnie jesteśmy otwarci na krytykę i to jest to, co ja powtarzam klientom, jak z nimi rozmawiam, że jeżeli coś się będzie działo, zapraszam, telefon, przyjechać, nawet od razu, dać znać, bo dużo rzeczy, wiesz, można nazwać prototypami to, co robimy, no bo nie każdy projekt jest identyczny. Na razie, jak ja robię tutaj z wami, to nie było projektu, który byłby identyczny. No nie ma opcji, no.
No nie.
Czy przyjedzie, czy nawet było Focusów, ST-ków parę pod rząd, każdy był inny, no bez jaj, każdy był inny, nie?
Każdy inny. Bo każdy właściciel chciał coś innego.
Tak, i to tak nie jest, że wiesz, że coś jest powtarzalne. Jeżeli coś by było powtarzalne, jeżeli by tam jakaś była wtopa, no to wiemy, że ona tam jest, że się zdarzyła, wada fabryczna, produkcyjna, jakkolwiek. Ale tak, to jeżeli coś tworzymy, to jesteśmy otwarci właśnie na krytykę i bardzo nam na tym zależy, żeby klient do nas wrócił i pokazał, co jest problemem. Że coś mu tam źle wyszło, że coś mu tam haczy, że coś mu tam stuka, puka, jakkolwiek. Dlatego właściwie...
No i oczywiście poprawiamy to najszybciej jak się da, a przy tym uczymy się i nie popełniamy tych błędów później.
Dokładnie. Tak, to właśnie o to chodzi. No. Były jakieś tam, powiedzmy, wtopy z produkcją tłumików, że tam coś pękało, tak? Ale znalazł się jakiś tam klient, ja też przyjechałem ze swojego czasu, że tam się rozsypał i już chłopaki wiedzieli, wiesz, że dokładnie, już jest wyeliminowane, nie?
Już jest to dawno, dawno temu wyeliminowane, więc...
Ale tu chodzi właśnie o ten kontakt, to przede wszystkim to jest najważniejsze. Im więcej mamy kontaktu z klientem, tym łatwiej nam jest wybrnąć z właśnie jakichkolwiek wtopy, jeżeli taką popełnimy.
No i dostarczyć klientowi produkt z najwyższej półki.
Dokładnie.
Szef bez butów chodzi.
<laughs> Ewidentnie.
Oczywiście, że to jest...
<laughs> Tu nie, to się nie da podważyć tego.
Nie ma bardziej trafionego przysłowia.
Nie, dokładnie, to
Bo wszyscy jak tu siedzimy, to mamy samochody, które stoją.
nie ma opcji, nie? Stoją. No.
Stoją, jest nic nie zrobione, a plany są oczywiście ogromne.
Jeździ, jeździ, bo jeździ, dobra, nie dotykaj, nie, jest okej, olej by się przydało wymienić. Spoko, jeszcze 10 tysięcy przekroczeń i na pewno wymienimy. To wtedy dolejesz kapkę, wtedy wszyscy razem wymienimy, będzie dzień na to.
Dolejesz kapkę i będzie okej.
Po prostu...
Części pozamawiane leżą.
O! To ty jesteś do przodu.
No.
Od nas przynajmniej.
Rok czasu już.
Tak, 6 bez butów chodzi ewidentnie.
No. U mnie to Sylwek, nie?
100%.
Wydech spawał przecież.
U ciebie Sylwek wydech spawał. Moja cela to co? Też stoi u Sylwka.
Więc po prostu musimy to gdzieś też powpisywać w kalendarz nasz, bo już wstyd, a chcielibyśmy też gdzieś się pokazywać.
Akurat ona tak postoi u nas jeszcze 10 tysięcy, tak rozmawiasz o tym, bo jeździ na turbinę. Ja biorę do ręki i zawsze złapię w to miejsce, które było spawane jako ostatnie. To jest tak częste, nie? O tym właśnie mówię. Albo on robi to po prostu na złość.
No, tak mi się wydaje.
O, tak też może być. Dobra, to na razie tak tylko na lekko. Żeby... Dobrze, nie?
No, fajnie gada.
No. I na tej zamkniętej też, taki kulturalny. Słychać, że tam coś tam jest więcej, że to nie jest zwykła Kondeo 1.9 TDI.
Niestety, ale bardzo rzadko pojawiamy się gdzieś na jakichś imprezach, zlotach.
W zeszłym roku było tak, że się bardzo rzadko pojawiliśmy. W tym roku założenie jest inne. W tym roku bardzo dużo postaramy się być jako wystawcy, w sensie tak, musimy zadbać o to przede wszystkim, no bo
No chcemy być widziani, tak? Chcemy, żeby nas klienci potencjalni rozpoznawali.
chcemy dotrzeć i wyjaśnić, wiesz, fenomen tego, że no, spawanie jednak jest ważne, jak ma wyglądać, jak ma być zrobione, no i dojście do tych detali, które robimy, też jest bardzo ważne. No. Dlatego chcemy jakoś to wypromować. No i w tym roku miejmy nadzieję, że się uda.
uczestniczyć w większej ilości takich eventów.
No jest szansa, że może któreś też z naszych aut już będzie w miarę poskładane, żeby na taki zlot dotrzeć.
Dokładnie. No jeżeli nie, no to znowu zostaje nam Uber, tudzież finał, <laughs> albo jakiś inny trafikar, nie? <laughs> Trafikara, z tego co wiem, to można dostawczego wynająć nawet, więc możemy przewieźć trochę materiałów.
No. Ale pojawiliśmy się tam, no.
No pojawiliśmy się w zeszłym roku, teraz też tam będziemy się starać właśnie pojawiać na większej ilości imprez. Właśnie głównie jako wystawcy, no, z tym co robimy. O tym, na tym najbardziej nam zależy teraz.
Zobacz, jak siadły te tłumiczki.
To on ma już zamontowane.
No.
Ty, ale patrz jak idealnie, on miał dać znać, jak one w ogóle... I nic.
Może wiesz, ferworze pracy, tak.
Ferwor. On dopiero dzisiaj mi odpisał na temat tych tłumików, nie?
No, on pewnie...
Tak, że dotarły, że spoko, że zajebiście.
Aha.
A co z ta paczka, co w styczniu była realizowana?
Świetnie. W przyszłym roku. <laughs> I wiesz, i że świetnie, zajebiście i mówię, no ale daj znać chociaż, czy coś mamy zmieniać, przekombinować w nich, wiesz, z wymiary, czy coś, czy wracają do nas, czy cokolwiek, wiesz.
No.
Daj znać chociaż, jak to brzmi, jeżeli to odpaliłeś. Cisza. Tam jest naprawdę ferwor za tymi tłumikami, nie?
No jest, jest. Ale naprawdę musiało to dobrze usiąść tutaj.
No podpasowało mu to wszystko najwidoczniej.
Tak. Dobra. Potem się odezwiemy do niego.
Tak.
Szukam tej baterii. Fajnie by było utrzymać taki styl właśnie, taki trochę undergroundowy styl.
Ten undergroundowy, nie?
Niekoniecznie mówię o krzywej posadzce, nie? Tylko o...
To jest underground dopiero po całości.
<laughs> To jest po całości. Tylko właśnie takim, no raz, że podejściu jak podejściu do pracy, ale może właśnie takim po prostu klimacie takiego warsztatu.
Takim bardzo
Indywidualizowanym.
zindywidualizowanym podejściu, bardzo spersonalizowanym.
No.
Tak.
To, żeby to wszystko zostało wykonywane przez nas.
Tak, nadal, no.
Za przykład może jakieś takie są programy gdzieś tam w Stanach nakręcają, jak te warsztaty, przyjeżdża do nich klient i klient podstawia samochód i zróbcie z niego coś fajnego, ja się zdaję na was, na waszą wizję i my po prostu od A do Z przerabiamy to auto.
I to jest chyba kierunek, w który byśmy
Myślę, że to była taka tak, kropeczka
Tak.
chcieli uderzyć.
nad i.
Tak.
A co do ilości osób, to ja myślę, że z czasem na pewno by trzeba było...
Z czasem, no, młodsi nie będziemy.
My młodsi nie będziemy, to raz, a też fajnie by było działać na ciut większą skalę, tak? Nie ograniczać się powiedzmy do dwóch stanowisk.
Do województwa też przecież.
A to już jeśli chodzi o rozpoznawalność, no to na pewno też szerzej.
No marzymy o tym, żeby ta rozpoznawalność była większa, no to ewidentnie, tak? Marzymy o tym,
To jest jedno, a jeszcze jedna rzecz to
żeby nas znali, żeby wiesz, że ktoś na przykład mówi wydech z tytanu, wiesz, w kraju Polska, stary YAKATO z północy, nie? Rozumiesz, coś ten deseń byłoby fajnie.
Ale tym samym, nie wiem jak wy, ale ja tym samym myślę, że na pewno się podpiszecie pod tym.
No co ty nie wiesz, jak my...
Ilość zwiększonej pracy, czy jakby powiększony zakres usług nie spowodowałby spadku jakości.
Że po prostu ktoś by pomyślał YAKATO i by myślał o produkcie naprawdę z górnej półki.
Zgadzam się z tobą. A nie jakiś tam, wiesz, masowym, nie?
No,
Produkcie, no. To jest ważne.
znaczy produkcie, mówię bardziej może o usłudze, tak? Bo produkty bardziej może się kojarzą właśnie z wysyłką, ze sprzedażą taką internetową i tak dalej.
No my nadal chcemy jednak być tym undergroundem i tym podejściem indywidualnym, no.
Sklep jako taki istniał przez jakiś czas. Trochę to podupadło. Natomiast pewnie wrócimy do tego.
Wrócimy, no, w odpowiednim czasie.
Wrócimy do tego, natomiast kilka produktów można kupić cały czas u nas, kontaktując się z nami, czy tam telefonicznie, czy mailowo, czy przez Facebooka, jakkolwiek.
Mailowo, Facebook.
Social media, dokładnie.
Część rzeczy jesteśmy w stanie zrobić tutaj u nas i robimy, i wysyłamy w Polskę i nie tylko.
Tak, ale to też jest tak, wiesz, jakbyś chciał garnitur na wymiar, no nie? No to nie da się go zrobić bez klienta na wymiar i wysłać.
No nie wszystko, oczywiście. To jakieś
Większość rzeczy jednak wolimy, jak jest tutaj na miejscu i tu jest obszyte, zrobione, dopasowane. No ale są też takie elementy właśnie, jak Karol powiedział, które potrafimy zrobić i wysłać.
pójście na swoje to jest zawsze ciężka decyzja. A pójście w kierunku motoryzacji to takiego skrawka jak wydechy, tuning, to jest chyba rzecz bardzo ciężka.
Jest coś w tym, no.
Natomiast myślę, że no, czasem idzie sobie wypracować.
Jakąś tam markę, jakąś tam renomę w sumie idzie wybudować na tym. Przede wszystkim chyba trzeba się obrócić w tym towarzystwie też, bo jak nie wejdziesz w to towarzystwo, na przykład tutaj u nas w Trójmieście, jak ci ludzie nie znają, to po prostu no, nie masz tutaj siły przebicia. Więc no, czy wyjść na swoje? Buja się to w końcu od roku czasu.
No jakoś się to buja, no to...
Idzie w dobrym kierunku, to jest najważniejsze. Większość ludzi zaczyna nas kojarzyć z tego tutaj świata trójmiejskiego, tego motoryzacyjnego, więc no jakoś to chyba zaczyna iść dobrze. No. Miejmy nadzieję na lepszy rozwój. Miejmy nadzieję.
Tak, jeśli tutaj jakieś czynniki zewnętrzne za bardzo nie popsują nam rynku, to patrzymy optymistycznie w przyszłość.
Dokładnie, dokładnie. Też nie staramy się jakiegoś monopolu robić, tak? No, współpracujemy z dużą, dużą, dużą rzeszą ludzi.
Kilkoma firmami, tak.
Staramy się wspólnie, wiesz, dążyć do jakiegoś celu, bo w końcu wszystkim zależy na tym samym, tak? Żeby jakoś to działało, żeby motoryzacja była fajna, żeby funkcjonowała jak należy. No i też wiadomo, no, poszło się w swoje, bo chce się też robić na tym pieniądze, tak?
To jest z mota na bazie mostów z Patrola Y60.
Zgepek. Z silnikiem od Hondy
Y60.
Z silnikiem, tak, to jest góra K20, dół K24, wolno ssące.
K20. I mamy tutaj do zrobienia układ wydechowy.
To jest, tak, jeszcze klatka, która gdzieś tam niby wygrywała rajdy Baja Challenge w Polsce, więc konstrukcja jest znana i chyba całkiem udana.
Tak, no.
Więc chcemy dołożyć też tutaj swoją cegiełkę, budując układ wydechowy, układ dolotowy poprawiając i tam jeszcze parę pierdół.
Układ dolotowy poprawić. Jakieś tam pierdółki typu właśnie to rozłożenie masy, te koła też do obniżenia są tam.
No tam z przodu, tam zderzaczek do poprawy.
Dokładamy też nasze naklejki, wiesz, do obciążenia dodatkowo, nie? <laughs> No.
Do równego wyważenia.
A jak wam się podobało i chcecie takich materiałów więcej z YAKATO, to piszcie w komentarzu, lajkujcie, subskrybujcie. Trzeba polubić ich fanpage, konto na Instagramie i tam napisać dużo och i achów, jacy oni nie są wspaniali.
<laughs>
Ja dziękuję.
Dzięki.
I my też dziękujemy.
Piona, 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 piona.